Marzena, coś słodkiego bym zjadł.
I świetnie się składa, robię churrosy.
Mów, jakie składniki.
Potrzebujemy szklankę mąki pszennej, szklankę wody, pół kostki masła, dwa jajka od szczęśliwych kurek, łyżeczka cukru waniliowego, łyżka cukru i szczypta soli. Do garnka wlewamy szklankę wody, dodajemy pół kostki masła, łyżkę cukru i łyżeczkę cukru waniliowego. Wszystko zagotowujemy. W trakcie podgrzewania dodajemy szczyptę soli. Gdy masło się rozpuści, dodajemy mąkę i mieszamy, aż powstanie gładkie ciasto. Gotowe ciasto zostawiamy do wystudzenia. Do przestudzonego ciasta dodajemy dwa jajka i wyrabiamy. Gotowe ciasto przekładamy do rękawa cukierniczego zakończonego gwiazdką. Churrosy smażymy na rozgrzanym oleju. Smażymy na złoty kolor. Marek, próbuj.
Wyglądają obłędnie. Pytanie, jak smakują. Uwaga. Mmm. Pycha.